szesnastego maja dwa tysiące ósmego roku Noida, przedmieścia indyjskiego Delhi. Mieszkanie rodziny Talwarów. Wyobraźcie sobie idealne życie. Takie, wiecie, z obrazka. Para szanowanych lekarzy. Mają piękny apartament w zamożnej, bezpiecznej dzielnicy na przedmieściach wielkiego indyjskiego miasta. A co najważniejsze, mają córkę. Oczko w głowie. Tę jedyną wyczekaną, która jest absolutnym słońcem ich życia. Inteligentna, pełna życia, z grupą przyjaciół, z planami na przyszłość. Niedługo ma czternaste urodziny. Wszystko układa się dokładnie tak, jak powinno. Brzmi jak sen, prawda? A teraz pomyślcie, że w ciągu jednej nocy ten sen zamienia się w najgorszy koszmar, jaki można sobie wyobrazić. I to koszmar, z którego nikt z tego domu nigdy się nie obudzi. Zapraszam na dzisiejszą opowieść.
Came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider went up the spout again.